Shalom Aleichem! Jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. Są takie fragmenty Tojra, które powiem po cichu, nie wzbudzają u mnie wielkich emocji, ale są też takie, o których uwielbiam rozmawiać i opowiadać. Taki właśnie fragment mamy dzisiaj. Parsza Behaaloscha. Dowiecie się dzisiaj ciekawostki na temat rozpalania, a w zasadzie wyglądu menojry. Powiem wam też, gdzie w judaizmie jest miejsce na medycynę, fizykę, matematykę, sztukę, psychologię i socjologię. Warto słuchać uważnie tego, co wam dzisiaj opowiem, żeby wiedza przypadkiem nie szła samotnie, bez mądrości. Zaczynamy. Dla tak samo leniwych jak ja, adeptów nauki Tojra, którym nie zawsze chce się wszystko czytać, przygotowałem streszczenie naszego fragmentu. Aaron dostaje polecenie rozpalania ognia na najbardziej znanym świeczniku w historii ludzkości, czyli tak naprawdę na złożonej z siedmiu ramion lampie oliwnej o nazwie Menojra. Grupka ludzi, którzy w czasie składania ofiary związanej ze świętem Pejsach, którzy to nie mogli brać udziału w całej imprezie z powodu nieczystości duchowej, wystosowała petycję i zażalenie do samego Hashem, które pokrótce mówiło: dlaczego nie możemy brać udziału w święcie? My też chcemy imprezę. Spoiler, zażalenie zostało rozpatrzone pozytywnie i trzydzieści dni po święcie Pejsach mamy dzisiaj mini święto, które nazywa się Pejsach Sheni, w które jemy coś, co nazywa się maca breja, jemy oczywiście też samą macę, no i oczywiście owocowe galaretki w cukrze. Hashem informuje następnie Mojżesza, że są pewne zasady podróży i obozowania. No i po roku kempingu pod górą Synaj już czas się ruszyć w odpowiednim porządku w dalszą drogę. Tutaj następuje moment, który nie powinien nikogo zaskoczyć. Naród wybrany zaczyna narzekać, bo im się niebiańskie jedzenie, manna znudziła. Domagają się hamburgerów, naciskają na Mojżesza, żeby załatwił jakieś konkretne danie mięsne. Mojżesz w tym czasie organizuje siedemdziesięcioosobową ekipę mądrych Żydów, którzy stanowią pierwszy centralny rząd światowy, który rządzi światem. Żartuję, rządzą jedynie obozowiskiem i ciągle narzekającymi członkami narodu wybranego.
Siostra Mojżesza o imieniu Miriam po cichu pozwoliła sobie na plotki i wygłaszanie nieprawdziwych rzeczy na temat naszego przewodnika i lidera. I zostaje za to ukarana mistyczną chorobą skóry. Mojżesz jednak modli się i prosi Haszem o jej uleczenie, a cały naród wybrany czeka siedem dni na jej uzdrowienie. Nasz fragment to jest właśnie to, co lubię najbardziej. Coś, co pozwala rozwinąć skrzydła po chasydzku, omawiając naukę, którą Haszem daje nam w Tojra. Czasem fragment daje nam bardzo ograniczone możliwości omówienia i jakieś bardzo klasyczne podejście wtedy staje się tym najbardziej znanym. Chasydzcy mistrzowie starali się zawsze to zmienić i każdy fragment omówić w sposób taki, żeby znaleźć w nim coś, co trafi do ludzi. Zawsze szukali we fragmentach omawianych czegoś, co miałoby moc przekazywania nauki, jaka przyda się ludziom dzisiaj i teraz. Bo nie oszukujmy się, ale czasem spojrzenie rabina sprzed tysiąca lat, bez ujmowania mu oczywiście wielkości, może wydać się trochę mało zrozumiałe w naszych czasach. Ten fragment omówię wam na podstawie nauk z wyżyn chasydzkich, które reprezentował rabin Lewi Icchak z Berdyczowa. W swoim epokowym dziele, które nazywa się Keduszas Lewi, zawarł taką ilość niesamowitych nauk, że można je studiować i studiować i dzięki nim naprawdę mocno się rozwijać. Tylko się skupcie, bo mimo iż wydać się może, że to proste to, co tutaj opowiem, tak naprawdę wymaga to przemyślenia i spojrzenia głębiej w to, co wiemy i jak patrzymy na świat. Czytamy w parszy, w naszym fragmencie, że Mojżesz zostaje wręcz oblężony przez głodnych Żydów na pustyni, którzy zaczęli domagać się mięsa. Zapytali go, kto nakarmi nas mięsem? A w następnym wersecie, piątym, czytamy, że mówią Żydzi do Mojżesza: nadal pamiętamy smak ryb, które jedliśmy w Egipcie, ogórków, arbuza, porów, cebuli i czosnku. Co łączy te dwa wersety? Pierwszy mówi, kto nakarmi nas mięsem, a drugi mówi, że Żydzi pamiętają smak ryb. Skoro chcieli mięsa, po co wspominają w ogóle o rybach i tym, co jedli w Egipcie? Rabin Lewi Icchak przypomina nam właściwości manny, która spadała z nieba. Manny, która była źródłem pokarmu w czasie wędrówki po pustyni. Manna miała każdy smak, jaki istnieje. Taki smak, jaki osoba jedząca mannę chciała poczuć. Z tym, że nie każdy smak tak naprawdę. Był jeden warunek.
Manna smakowała tak, jak ktoś chciał, pod warunkiem, że ten smak już osoba znała. Idąc tutaj za filozoficznymi rozważaniami Rambama, który szukał odpowiedzi na pytanie, czy można wyobrazić sobie coś, czego nigdy wcześniej nie widzieliśmy? Jeśli ktoś nie znał smaku mięsa, bo go wcześniej nigdy nie jadł, to manna jak mięso nie mogła smakować. I stąd właśnie wzięło się pytanie, kto nakarmi nas mięsem? Żydzi jednak znali smak mięsa, bo przecież jedli mięso w Egipcie. Jedli jak najbardziej, z tym, że jedli mięso niekoszerne, bo nie było wtedy jeszcze praw koszerności. Żydzi nie znali smaku mięsa koszernego, a każdy, kto miał okazję próbować dwa mięsa, wie, że smakowo mięso koszerne, które zostało poddane ubojowi rytualnemu, później zostało zasypane solą i wypłukane, tak jak mówi prawo koszerności, smakuje inaczej niż właśnie to mięso niekoszerne. Tojra rozróżnia bardzo mocno smak mięsa koszernego od smaku mięsa niekoszernego. Żydzi znali z Egiptu smak mięsa niekoszernego, ale teraz po tym jak dostaliśmy Tojra, mamy obowiązek jeść mięso koszerne i tego smaku już w mannie nie dało się wytworzyć, bo go po prostu wtedy nie znaliśmy. Ryby i rośliny nie są poddawane żadnemu rytuałowi, więc ich smak jest zawsze taki sam. Dlatego w Tojra mamy wspomniane to, że Żydzi pamiętają te smaki i pytają, kto im pokaże smak mięsa teraz. Domagają się wręcz tego mięsa. Żeby coś poczuć, a przede wszystkim, żeby coś polubić, trzeba to już znać, trzeba to poznać. Brzmi znajomo? No pewnie, że brzmi znajomo, bo Tojra to mądrość i wartość bardzo uniwersalna. Nie da się lubić, nie da się rozumieć, nie da się poczuć, doświadczyć czegoś, co jest dla nas nieznane. Być może już wiecie, do czego was prowadzę, bo oczywiście, że do Haszem. Nie da się poczuć Haszem, jeśli go nie znamy. Nie da się zrozumieć tego, co nam daje w Tojra, jeśli nie znamy Boga. Nie ma możliwości zrozumienia świata bez poznania jego Stwórcy. Haszem mówi dalej w naszym fragmencie w rozdziale ósmym, werset drugi. W moim tłumaczeniu oczywiście. Kiedy zapalasz menojrę, upewnij się, że sześć lamp skierowane jest ku środkowej i oświetlają przednią stronę menojry. Na pewno niewielu z was wiedziało, ale menojra nie była po prostu zapalana. Lampki oliwne, knoty musiały być skierowane w odpowiedni sposób do środka, a nie po prostu w górę. Zgodnie z naukami naszych mistrzów, menojra jest światłem mądrości, które świeci na wszystkie narody. Nasi mistrzowie uczą nas, że sześć lampek, które znajdują się po obu stronach środkowej, reprezentują medycynę, fizykę, matematykę, sztukę, psychologię i socjologię.
Przepraszam chemików, ale chemia nie załapała się na tą krótką listę. Wiem, wiem, wszystko to chemia, zgadzam się z tym, więc chemia trafia na naszą listę pod przykrywką medycyny, bo bez chemii nie ma medycyny i zawsze te dwie dziedziny idą w parze. Chemicy zadowoleni? To idziemy dalej. Poprzez te dziedziny nauki jesteśmy w stanie zrozumieć i poczuć wielkość Hashem. Dzięki wiedzy, jaką mamy, jesteśmy w stanie posmakować niejako Tojra. Poczuć to, poczuć to, co Hashem nam przekazuje. Jest jednak coś, co często nam umyka. Sama wiedza bez mądrości ma małe znaczenie. I dlatego właśnie Menojra, która rzuca światło mądrości na wszystkie narody, ma lampki dające światło skierowane do środka, ku centralnemu źródłowi światła, które symbolizuje samego Hashem. Bez Boga nauka jest pusta, arogancka i może być też destrukcyjna, a wręcz zła. Mamy wręcz obowiązek wykorzystać naukę do poznawania. Mamy obowiązek wykorzystywać naukę do poznawania Boga. Jednocześnie musimy pamiętać, że w samej nauce jest Bóg. Arogancją jest zapominanie tego, że nauka jest po to, żeby pokazać nam wspaniałość Hashem. Podobnie jak w przypadku wieży Babel, ludzie stali się aroganccy, bo stworzyli cegłę. Stworzyli budulec i uznali, że w takim wypadku Hashem, Bóg jest im już niepotrzebny. Mogą zbudować wieżę, budowlę, która sięgnie Boga. I mają wtedy prawo się zbuntować, bo przecież to oni sami stworzyli budulec, więc na co im Bóg? Nie jest im już do niczego potrzebny. Judaizm nie ma nic przeciwko nauce. Judaizm uwielbia naukę. Judaizm zachęca do zadawania trudnych pytań. Judaizm nigdy nie uciekał od trudnych pytań. Judaizm nigdy nie uciekał od tematów, o jakich inne religie nawet boją się pomyśleć. Judaizm zachęca do szukania odpowiedzi na najtrudniejsze i najróżniejsze pytania, ale jednocześnie zabrania arogancji i pokazuje nam, że my ludzie bez Boga jesteśmy niczym. Nauka pozbawiona Boga jest niczym, jest destruktywna, bo dopiero nauka, w której widzimy Boga i Jego wszechmoc, może być wykorzystana w dobry sposób. Taka nauka nie powoduje wojen, nie powoduje konfliktów. Taka nauka pomaga ludzkości. Wszystko pochodzi od Hashem i nauka ma nam to pokazać, jaki wielki jest Bóg. Dobrze pojmowana nauka nie kłóci się z judaizmem, nie kłóci się z Hashem i Tojra, bo nauka to wiedza, a mądrość to Bóg. I dopiero w połączeniu razem stanowią światło, które rozjaśnia i prowadzi ludzkość. Wracając do początku naszego fragmentu. Żydzi nie znali smaku mięsa koszernego, żeby poczuć ten smak w mannie. Musieli się go jakoś wcześniej nauczyć. Tak samo z nauką dzisiaj. Nie da się poznać wielkości, nie da się poczuć i na ludzki sposób zrozumieć Boga bez nauki.
Talmud mówi, że możemy, a nawet musimy korzystać z wiedzy nieżydowskich narodów. Mamy korzystać mądrze z wiedzy, jaką dają nam inne narody. Naszym obowiązkiem jest korzystać z nauki i nigdy nie zapominać, że potrzeba naukę, żeby poznać i zrozumieć Hashem. I nigdy nie możemy stać się dzięki swojej wiedzy aroganccy. Nie mamy prawa zapominać o Bogu, tylko dlatego, bo coś w dziedzinie wiedzy osiągnęliśmy. Jeden z wielkich rabinów żyjących w dwudziestym wieku został zapytany przez naukowca, jak najbardziej poważnego badacza NASA, który badał życie pozaziemskie. Rebe, czy Tojra pozwala mi szukać życia na Marsie? Rebe powiedział, twoim obowiązkiem jest szukać życia na Marsie, a jeśli go nie znajdziesz, masz szukać dalej i dalej i nigdy nie przestawać, bo siedząc i mówiąc, że w kosmosie nie ma życia, zaprzeczyłbyś wszechmocy Boga. Nakładałbyś limitację na Hashem, a tego robić nam nie wolno. Rebe zapytany, czy jest jakieś życie w kosmosie, powiedział, nie pytaj mnie, zapytaj naukowców, co mówią w tym temacie. To jest dzisiaj ogromny problem społeczności. Wiele rzeczy, które daje nam nauka, powoduje w nas arogancję i poczucie, że Bóg już nam nie jest potrzebny. Jeśli w mądry sposób znajdziecie w nauce i technologii Boga, a nie brodatego starca, pana rządzącego silną pięścią i rozlewem krwi, to wtedy zrozumiecie, że Bóg jest nieokreślony, bezosobowy i nieograniczony niczym. Wtedy zrozumiecie, jaki naprawdę jest Bóg. Możemy widzieć Hashem wszędzie, albo możemy zamknąć nasze oczy i nasz umysł i nie patrzeć oraz nie myśleć. Sama wiedza jest tylko pustym frazesem, za to wiedza idąca w parze z mądrością to jest właśnie światło, które ma prowadzić ludzkość. I tym przesłaniem kończę to, co miałem do powiedzenia po chasydzku o naszym fragmencie. Dziękuję wam za uwagę i poświęcony czas. Życzę wam, żebyście zawsze znajdowali wiedzę, która idzie w parze z mądrością. Trzymajcie się, bez rasa się, do następnego razu. Lachaim!